Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson. Dzisiaj pokażę Wam, jak w mojej chuście Butterfly Effect, to jest ta chusta, niestety mam opis czarno-biały z przyczyn technicznych, ale tutaj jest chusta w oryginale i ta, ta chusta jest żółta, jak sobie wypiszecie, to jest, jest, są zdjęcia na żółto. Pokażę Wam, jak się przechodzi od tego punktu ze ściegu gładkiego jerseyowego do, do tego wzoru. Niektórym osobom sprawia to trudności, dlatego postanowiłam, że, że, że Wam pokażę w praktyce. Wcześniej pokazywałam, jak się zaczyna robić tę chustę. Film leży na YouTube i nazywa się Jak zacząć chustę na drutach. To nie tylko chodzi o tę chustę, ale o większość chust. A dzisiaj będziemy mówić tutaj o tym punkcie. Włóczka, którą mam, jest kolorowa, więc będzie widać, nie jest czarno-biała. I ja już zrobiłam sobie ten element jerseyowy tutaj. I jestem w tym punkcie właśnie, który Wam będę pokazywać. I teraz ten punkt w opisie jest na końcu, tu jest część pierwsza, część pierwsza jest na końcu części pierwszej tutaj, po rzędzie pięćdziesiątym piątym jest napisane, mamy osiemdziesiąt cztery oczka po jednej stronie oczka środkowego, oprócz trzech oczek brzegowych, czyli jak tutaj mamy oczko środkowe, możecie mieć oczywiście zaznaczone markierem, ja nie zaznaczam, bo po prostu ja raczej dziergam bez markierów. Po tej stronie, po jednej stronie są osiemdziesiąt cztery oczka, bez tych pierwszych trzech oczek brzegowych, które, o których jest napisane w opisie. I po drugiej stronie oczka brzegowego, po lewej, oczka środkowego, po lewej stronie tego oczka też muszą być osiemdziesiąt cztery oczka, oprócz tych trzech oczek brzegowych. Jeśli nie macie osiemdziesiąt cztery oczka po jednej stronie, osiemdziesiąt cztery po drugiej, gdzieś się pomyliliście, pomyliłyście się albo pomyliliście w narzucaniu oczek najprawdopodobniej. Czasami można zapomnieć narzucić oczko albo narzucić oczko po lewej stronie Mimo że po lewej stronie oczek się nie narzuca, czasami można zapomnieć narzucić oczko tutaj przy oczku środkowym albo narzucić dodatkowe oczko automatycznie przy przerabianiu na lewej stronie. To się zdarza. Policzcie, powinniście mieć osiemdziesiąt cztery oczka po jednej, osiemdziesiąt cztery oczka po drugiej stronie oczka środkowego, bez tych pierwszych trzech oczek. I robimy tak. Teraz wyrabiamy kolejno diagramy A, B, C, D, E. Tutaj mamy diagram A. Od tego diagramu zaczynamy. On też jest czarno-biały, ale tutaj jest na kolorowo czerwony taki kwadrat. Ten kwadrat jest bardzo ważny i tutaj na fioletowo w opisie jest napisane, że to fioletowe to jest oczko środkowe. To jest właśnie to oczko tutaj na środku chusty. To jest oczko środkowe. E, więc robimy, żeby nie przedłużać, e, robimy według tego schematu, schematu diagramu A. I tu mamy, mamy, to są te, tu jest napisane, że trzy oczka brzegowe i narzuty są zaznaczone na diagramach. Wcześniej tego nie było. Tu jest zaznaczone. Czyli tu mamy rząd pierwszy, diagram A, rząd pierwszy, jeden, dwa, trzy, to są oczka prawe, potem mamy narzut. Potem mamy takie szare, taką szarą przestrzeń i tu jest napisane brak oczek. Niektórym osobom to brak oczek sprawia straszne trudności. Mi też sprawiało trudności na początku, ja nie wiedziałam, o co chodzi. Brak oczek, po prostu brak oczek. Nie ma tych oczek. Tych oczek nie przerabiamy. Na diagramie musi być tak narysowane, dlatego że chusta się y, rozszerza i, i jest bardzo trudno inaczej narysować. Także tu jest taki trójkąt, który się robi przez dodawanie oczek, przez te narzuty, a te trzy oczka są przez cały czas. Więc tutaj y, do czasu, kiedy ten diagram, y, kiedy rząd się połączy z tymi pierwszymi trzema oczkami brzegowymi, tutaj nic nie ma. Dopiero przez te narzuty jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej oczek. Nie zastanawiajcie się proszę, dlaczego czasami są dwa, czasami jedno. Tu się wszystko zgadza. Po prostu róbcie tak, jak jest narysowane, bez tego szarego. Po tych trzech oczkach i po narzucie przeskakujemy od razu w rzędach do tego, co jest narysowane. Czyli w pierwszym rzędzie po narzucie mamy trzy oczka prawe, narzut, potem mamy trzy oczka razem na prawo i narzut. Robimy.
Nie wiem, czy diagram widzicie, ale ja będę mówić. W domu sobie możecie zobaczyć. Pierwsze oczko ja zawsze ściągam, wtedy jest ładniejszy kant. To jest pierwsze oczko z tych oczek brzegowych. Czy to będzie pierwsze, drugie, trzecie. Potem na diagramie mamy narzut. Potem mamy te szare miejsca, o których nie myślimy. Potem mamy trzy oczka prawe. Proszę bardzo. Trzy prawe. Jeden narzut. Ten czarny trójkącik. To są trzy oczka prawe razem na prawo. Widać? Tutaj. Trzy oczka razem, trzy oczka prawe razem na prawo. To jest ten czarny trójkącik. Po narzucie sobie ściągamy na prawo. Przerabiamy trzy oczka na prawo i potem narzut. I potem znowu wracamy, bo ten czerwony kwadrat, część na czerwono powtarza czternaście razy. Czyli ten kwadracik tutaj zaznaczony na czerwono powtarzamy czternaście razy. Jak dotąd dojedziemy, to wracamy znowu do trzech prawych oczek, trzy oczka na prawo, narzut, potem mamy trzy oczka razem na prawo, ściągamy trzy oczka, przerabiamy trzy na prawo, jeden narzut. Znowu jesteśmy na końcu diagramu, na tego, tego czerwonego kwadratu. Znowu wracamy, zaczynamy od początku. Trzy prawe, narzut, trzy oczka razem na prawo i znowu narzut. I znowu od początku kwadratu trzy na prawo, narzut. I tak, tak przerabiamy, przerabiamy ten pierwszy rząd w tym kwadracie czternaście razy. Sobie policzcie, żeby było czternaście razy. Narzut, trzy na prawo, narzut. Tu sobie przez te, ten pasek takich narzutów po prostu jedziemy dalej. Znowu trzy na prawo, narzut, trzy razem na prawo. I jedziemy tak w ten sposób, jedziemy aż do końca, to znaczy do końca, aż do oczka środkowego, do tego oczka, które zaznaczone jest na, na diagramie na fioletowo. Tutaj się zatrzymamy. Tu powiem, jak, jak robić dalej. No ale póki co robimy sobie tutaj.
Już nie będę nic mówić. Patrzcie tylko, wszystko jest wyrysowane na diagramie, jak robić. Jeśli macie osiemdziesiąt cztery oczka, to się wszystko będzie zgadzać. Jeśli dojedziecie i tutaj nie skończycie na narzucie, to znaczy, że gdzieś się pomyliliście po drodze, więc trzeba będzie sprawdzić. A sprawdzić nie jest trudno, dlatego że to jest tylko jeden narzut, trzy oczka na prawo, narzut, trzy oczka razem na prawo i znowu narzut i tak w kółeczko. Także wszystko, wszystko się pięknie zgadza, jeśli Wam oczka się zgadzają. Jeśli się Wam nie zgadzają, to nie jest to nic, że coś jest dziwnego w opisie, w diagramie. Po prostu zawsze musicie uwzględnić, że możliwe, iż u Was w przerabianiu oczek nastąpiła gdzieś pomyłka. To są pomyłki ludzkie. Nie ma się czego bać. Ażury nie są trudne, ale bardzo łatwo się pomylić. Ja też się mylę, żebyście nie myślały, że ktoś się nie myli. Wszyscy się mylą. Czasami się robi po prostu automatycznie. Tutaj są te oczka trzy razy na prawo. Potem robimy narzut. Tutaj był ten, ten, ten narzut. Potem tu znowu szare pole, nic nie ma. I potem fioletowe to są oczka środkowe. Przerabiamy to oczko środkowe, które sobie możecie tutaj założyć marker na drucie, żebyście wiedziały, że jest oczko środkowe. I teraz co robimy dalej? Na lewo od oczka środkowego przerabiamy w lustrzanym odbiciu, czyli jedziemy w tą stronę. Jedziemy z powrotem i czytamy diagram od strony lewej do prawej. Dobrze, od strony lewej do prawej. Czyli najpierw robimy narzut, potem trzy oczka razem na prawo, narzut i trzy prawe i dojeżdżamy do początku, od lewej strony czytamy znowu tego kwadratu czerwonego i przerabiamy w tą stronę przez cały czas, w tą stronę w odbiciu lustrzanym. Po prostu jedziemy dalej. Był narzut, trzy oczka na prawo razem, narzut i trzy razem. I tak aż do końca, aż dojedziecie znowu do tego punktu, tutaj, gdzie skończycie. I wtedy nie będzie nic, i wtedy będzie narzut i będą trzy oczka brzegowe z tej strony, z lewej strony. A potem przewrócicie na lewą stronę robótki i będziecie robić na lewo. Tutaj mamy tylko nieparzyste jeden, trzy, pięć.
a nieparzyste po prostu jedziemy w drugą stronę i wszystkie przerabiamy wtedy na lewo. Wracamy potem do trzeciego rzędu, trzy oczka brzegowe, narzut, ta szara część nic nie robimy, potem mamy jedno oczko prawe, jeden narzut, trzy razem na prawo, jeden narzut i trzy prawe. I dojeżdżamy do końca tego czerwonego kwadratu i wracamy do początku kwadratu, bo ten kwadrat powtarzamy zawsze czternaście razy i znowu zaczynamy. Narzut, trzy prawe razem na prawo, narzut, trzy prawe. Po prostu cały wzór się składa, ten ażurowy wzór, który tu jest na tej chuście. Tutaj się zahaczyło, ten tutaj ten ażurowy. Cały wzór się polega na tym, że się powtarza ten kwadrat. Jak zobaczycie, to praktycznie są tylko dwa rzędy różne. Te dwa rzędy się powtarzają. To jest taki, taki mal, czyli w trzecim rzędzie robimy narzut trzy razem na prawo, narzut trzy prawe i tak dalej, i tak dalej. I w kółko dojeżdżamy do oczka środkowego, po oczku środkowym wracamy w drugą stronę, w lustrzanym odbiciu robimy w tą stronę i potem piąty rząd, tak samo, trzy oczka prawe, narzut, to szare nic nie robimy, potem mamy dwa prawe, potem mamy narzut, potem znowu mamy trzy prawe, narzut, razem trzy oczka na prawo, narzut i wracamy do początku tego kwadratu. Pamiętamy po prostu to, co jest zaznaczone na czerwono, powtarzamy czternaście razy w diagramie A. Potem zaczynamy diagram B. W diagramie B też mamy trzy oczka prawe, narzut, potem szarą część, której nie przerabiamy, potem robimy dwa oczka i też mamy taki czerwony kwadrat. Też przerabiamy to, co jest w tym kwadracie, to jest praktycznie to samo, co tutaj. I potem znowu dojeżdżamy do oczka po przerobieniu szesnaście razy tego kwadratu. Dojeżdżamy do oczka środkowego, zawracamy i robimy w drugą stronę. To jest cała filozofia tej chusty. To jest bardzo prosta chusta, nie ma się czego bać. Dziękuję bardzo. Na razie. Do usłyszenia.